Niedziela siedemnastego stycznia, rozpoczynamy analizę weekendową spółek z indeksu W I G dwadzieścia. Tu rozpoczniemy od Allegro, które ciągle w, powiedzmy w interwale tygodniowym no, nie nadaje się właściwie do żadnej analizy, ponieważ jest tutaj za mało tych danych. Jedyne, na co możemy zwrócić uwagę, to rosnącą presję podażową poprzez kolejne coraz większe czarne świece. A przechodząc jednak na wykres dzienny, musimy zdawać sobie sprawę z tego, że od szczytu, jaki miał miejsce w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, wykonaliśmy układ spadkowy w formie A B C i nic ponad to, a w tej chwili rynek wyszedł do góry, ponad, najpierw pokonał tutaj dołek, czyli ten osiemdziesiąt, aby teraz ponownie spaść poniżej osiemdziesięciu, jednak ten spadek, który obecnie ma, z którym obecnie mamy do czynienia, ma na razie charakter takiej układu korekty i co więcej wpisuje on się w zakres na razie overbalansu, czyli tej poprzedniej korekty. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że między tą korektą spadkową i teraz tym ruchem spadkowym mamy tutaj do czynienia z układem A B C, czyli układem trójki, no to możemy brać pod uwagę, że w połączeniu z tym spadkiem A B C być może nam kreuje się tutaj jakaś korekta, no nazwijmy na tę chwilę to jest pędząca jeden do jeden, gdyby ona się zatrzymała, jeżeli zeszłoby niżej, ale nie wybiłoby dołka, mogłaby to być korekta pędząca, po prostu nie jeden do jeden. Ale jesteśmy teraz na dość istotnym poziomie i widzimy, że tutaj jakaś reakcja popytowa w piątek nastąpiła, to znaczy powstał wyraźny dolny cień, aczkolwiek no w dalszym ciągu mamy tutaj świecę koloru czarnego, czyli dalej jesteśmy w tendencji spadkowej i za wcześnie by mówić, że ten spadek właśnie na tym poziomie dobiegł końca, ale warto zwrócić uwagę, bo jeżeli tutaj powstałaby jakaś formacja odwracająca, czy na niższych interwałach dokonałby się, dokonałaby się zmiana trendu, no to niewątpliwie jest tutaj duża okazja na to, aby rynek, cena Allegro powędrowała, atakując ten szczyt na poziomie około tam dziewięćdziesięciu ośmiu złotych siedemdziesięciu ośmiu groszy, a, a de facto nawet i wyszła na wyższe poziomy. No, na razie czekamy, bo tak jak powiedziałem, na tygodniowym widać narastającą presję podażową, więc tutaj możemy mieć zatrzymanie z racji takiego poziomu i po prostu tylko tyle. Natomiast y, dalej ten ruch spadkowy może być kontynuowany, no i, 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 i może się okazać, że jednak mamy, buduje nam się tutaj jakaś znacznie większa korekta, czyli A B C, A B C i teraz rozpoczyna nam się tutaj na przykład impuls spadkowy.
Kolejna spółka to K G H M. Na wykresie tygodniowym powstała teraz czarna świeca, która otwarła się poniżej, wyraźnie poniżej zamknięcia tej poprzedniej świecy i w tej chwili zbliżyła nam się tutaj do wybitego szczytu z dwa tysiące dwunastego roku, z grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Tym niemniej jednak musimy zaobserwować to, co już na co zwracałem uwagę <clears throat> w ubiegłym tygodniu, że no, od, po tej największej korekcie, jaka miała tutaj miejsce, e, i, i tu znowu formacja świecowa wiadro, tak dla małej teorii, bez potwierdzenia, tak, bo mieliśmy retest tego, co najczęściej przy formacji wiadra występuje, czyli mamy korektę, retest tutaj jak gdyby tej, tej dolnej części tego dna, tak? Natomiast nie było wybicia tego dołka, czyli nie było tego sygnału sprzedażowego potwierdzającego, no i widzimy, że mimo takiego układu poszedł silny impuls do góry. Ale właśnie, tu wiele wskazuje na to, że to mógł być pełen już impuls, bo tutaj mamy wyraźne dwie świece czarne, czyli tutaj jest szansa na to, że mieliśmy do czynienia z pierwszą, drugą, trzecią, czwartą i piątą. I to może oznaczać, że mamy zakończony ten cały impuls. W związku z tym teraz pytanie, bo jak wiemy, K G H M jest na historycznych szczytach swoich, natomiast miedź nie jest na historycznych szczytach. Miedź wykonała również takie samo A B C, doszła do strefy oporu i też tam zaczyna e, się powoli coś jak gdyby próbować zmienić. I, i dlatego też uczulałbym na to, że wcale oczywiście sprawdzić trzeba i, i patrzeć, bo być może tak będzie miało miejsce, że ten spadek będzie odpowiadał tutaj, jak widzimy, tej korekcie, tak? Może o, tak to zrobimy, zostawimy tu też. Czyli tutaj jest, żeby jeszcze było bardziej widoczne, korekta. No i teraz jak widzimy ten układ, który, który, który powstaje, to mimo że jest to takie harami, bym powiedział wręcz idealne, no to też jesteśmy, zbliżamy się do zasięgu tego, tej, tej wielkości korekty i to jest jeszcze dodatkowo wzmocnione przez, jak tu już pokazywałem przed chwileczką, przez ten szczyt tutaj z dwa tysiące dwunastego roku. A więc być może no jednak powstanie nam duży impuls, ale mamy zagrożenie i teraz powinniśmy patrzeć, no jeżeli tutaj zostanie rynek wybroniony na ujęciu dziennym, czy nawet intradayowym, nastąpi jakaś zmiana, jakaś formacja, no to oczywiście można wskazywać na nowe szczyty. Natomiast jeżeli ten, ten, to wsparcie tutaj w rejonie około stu dziewięćdziesięciu złotych nie powstrzyma spadku, a ba, następna świeca jeszcze wybije minimum, minimum tutaj na poziomie sto osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt, czyli tej białej świecy, no to będziemy mieli duże prawdopodobieństwo próby pójścia w dół do co najmniej poziomu sto czterdzieści trzy sto dziesięć. Jeżeli spojrzymy teraz na wykres dzienny, no to tutaj widzimy, że Po wytworzeniu jakiegoś układu, nie wiem, fali płaskiej, korekty płaskiej w postaci trójkąta, no mieliśmy to wybicie, rynek już wykonał zejście pierwsze, mała korekta, no i teraz mocniejsze wybicie i, i jak widzimy również na większym obrocie, tu tego całego wsparcia, otwarcie tej białej świecy pokrywa się ze wszystkimi cieniami tutaj tych czarnych świec, tu biała również, czyli silne wsparcie, to wsparcie zostało wybite. Jeżeli teraz przy ewentualnej próbie ruchu do góry nie zostanie to zanegowane, no to najprawdopodobniej spadamy, spadamy dalej. No i tutaj oczywiście pierwsze strefy, te najistotniejsze, to poziom, tak jak mówiłem, sto dziewięćdziesiąt, potem następnie sto siedemdziesiąt pięć, ale wybicie sto siedemdziesiąt pięć będzie już miało konsekwencje swoje w braniu poważnym pod uwagę zmianu całego trendu tutaj wzrostowego. Kolejna spółka to spółka, nie wiem jaką tutaj, a pojedziemy po kolei, bo już nie sprawdzałem dokładnie, jak wygląda zaangażowanie w indeksie P K O B P. Na P K O B P, no pytanie, tak, no co to jest, bo mamy dojście tutaj do bardzo ważnej strefy, mamy zejście czarną świecą. Ta czarna świeca, nie będę tutaj sprawdzał dokładnie co do punktu, ale ona gdzieś mniej więcej zatrzymała się w połowie tego czarnego korpusu, czyli na tę chwilę stanowi jak gdyby, no powiedzmy, na razie korektę, tak, ten połowa białego korpusu, przepraszam, białego korpusu oczywiście, połowa białego korpusu stanowiąca bezpośrednio takie naturalne wsparcie, no na razie zatrzymała, z tym, że jak widzimy mamy większy, znacznie większy cień od góry, a wyraźna czarna świeca. No i teraz pytanie, jak to będzie dalej. Nie po, znaczy się pozytywny, pozytywny może to jest za mocno powiedziane, ale elementem, który, który mimo wszystko jeszcze na razie broni przed, przed, przed spadkiem, tak teoretycznie broni oczywiście, jest to, że na tej czarnej świecy powstał znacznie większy obóz, a ona nic, nie po, ona nic takiego wielkiego nie zrobiła, ta czarna świeca, więc tutaj jest, no bo zrobiła, no wybiła tutaj tą strefę, jak widzimy to jest wewnętrzne, moglibyśmy ją przesunąć, tu jest po prostu wewnętrzna strefa cenowa, dość istotna, wyszliśmy nad nią, teraz weszliśmy pod nią, czyli to jest jakiś negatyw, ale tak jak mówię, większy obrót sugerowałby, że jednak no ktoś tutaj kupował, tak? Przejdźmy na wykres dzienny, bo na wykresie dziennym też jest ciekawość, ciekawa sprawa. Jak widzimy, między tą korektą a teraz tym obecnym spadkiem mamy tutaj wyraźną trójkę. No i teraz znowu doszliśmy do zakresu overbalance, czyli możemy mówić, mamy taki typowy układ, który mógłby się przemienić w układ jeden do jeden, tak? Po którym moglibyśmy mieć nawet i mocniejszy ruch do góry. Nawet i mocniejszy ruch do góry, no bo jeżeli weźmiemy, że tu mieliśmy jakiś impuls, teraz korekta pędząca jeden do jeden, to wypadałoby zrobić znowu kolejny impuls. On by mógł być mniejszy, na przykład zero przecinek sześćdziesiąt tej wielkości, ale to i tak by stan-, by stanowiło o tym, że cena akcji P K O B P powinna iść w kierunku trzydziestu siedmiu złotych.
I to, jeżeli utrzyma się jeden do jeden, to raczej te trzydzieści siedem będzie, no nie że pewnym, bo na giełdzie nie ma nic pewnego, ale będzie bardzo, bardzo mocno prawdopodobne to trzydzieści siedem złotych. Pod warunkiem, że właśnie no, utrzymamy tutaj ten, ten układ jeden do jeden, ewentualnie delikatne naruszenie mogło być. Natomiast jeżeli rynek zejdzie, spadnie poniżej tutaj tych dwudziestu, niepełnych dwudziestu dziewięciu, dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, no to zaczną już się klocki, a, a, a mocne, mocne klocki i niedźwiedzie zaczną się po wybiciu poziomu dwadzieścia sześć siedemdziesiąt jeden. Także no w tej, w tej kategorii musimy patrzeć i na razie nie wygląda to fajnie, bo mamy tutaj typową gwiazdę poranną, wieczorną, ona jest, została potwierdzona. Ostatnia czarna świeca raczej też jest taka, bym powiedział, czarna i negatywna, ponieważ ma wyraźnie wyższy górny cień i to świadczy o próbie dalszej chęci spadania, ale tak jak powiedziałem, no jesteśmy w ważnym miejscu, jesteśmy w trendzie wzrostowym, więc należy tutaj na to zwrócić uwagę, a jednoznaczne stwierdzanie, stwierdzenie, że jesteśmy już, yy, zakończył się wzrost, no byłoby, myślę, yy, dość niepoważne, mimo że oczywiście tutaj ten, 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 ten górny duży cień odbił się od, jak widzimy, istotnej strefy oporu, tak? Ale jak wiemy, strefy oporu w trendzie wzrostowym są po to, żeby je łamać, liczą się strefy wsparcia, a tutaj nie poszła nawet pierwsza, najmniejsza strefa wsparcia, wynikająca tutaj, nazwijmy, z luki cenowej, z zamknięcia luki cenowej i tutaj widzimy, wyraźna była reakcja spadkowa, czyli tutaj do, dochodzimy dopiero do tej pierwszej strefy wsparcia i nawet jej wybicie nie jest jeszcze elementem, który, który definitywnie powie nam, że już jesteśmy poza, poza, po, po zakończeniu całego trendu wzrostowego. Oczywiście to ma, będzie miało przełożenie na to, czy dlatego też zawsze powtarzam, że trzeba patrzeć wielointerwałowo, jak to będzie wyglądało na wykresie tygodniowym, bo tam może się okazać, że z tego takiej no niemrawej zasłony ciemnej chmury, bo naprawdę ciężko tam mówić o zasłonie ciemnej chmury, kiedy, kiedy to zatrzymanie, to minimum, to zamknięcie tej czarnej świecy wypada gdzieś tam no, na powiedzmy prawie że idealnie na poziomie połowy białego korpusu, ale wówczas to może się zmienić, jeżeli dojdzie kolejna czarna świeca. Tak? Teraz po P K O B P weźmiemy akurat w kolejności, mamy tutaj Dino. Na Dino czarna świeca. No i teraz jeżeli spojrzymy, tak się przyjrzymy, to od tego tutaj pierwszej tej jakiejś takiej większej korekty mamy ruch, korekta, ruch, korekta i swing. Moim zdaniem no, w tej chwili po tej świecy tutaj z ostatniego tygodnia widać wyraźnie, że jest w grze Bardzo prawdopodobne, pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta w postaci też impulsu pięciofalowego, piąta w piątej też w postaci impulsu pięciofalowego. To, to brzmi tak, jakby po prostu rynek zakończył wzrosty na Dino na poziomie trzystu i wchodził teraz w poważniejszą korektę tego wielkiego wzrostu od tych kilkudziesięciu złotych. Mamy tutaj teraz objęcie bessy potwierdzone wyraźną czarną, wyraźną czarną świecą. Delikatny wzrost obrotu, czyli podaż zaczyna delikatnie rosnąć, tak? Czyli, czyli no, to jest dla mnie wyznacznik, że tutaj jeśli chodzi o Dino, no jest duże prawdopodobieństwo, że cały wzrost dobiegł końca i ta spółka no niedobrze wygląda, niedobrze wygląda na tą chwilę. Patrząc teraz na wykres dzienny, no to oczywiście musimy być znowu, że tak powiem, <clears throat> w porządku co, co, co do sytuacji technicznej. No i tutaj mamy po tym wyjściu, który jak, jak się przyjrzymy, no to idealnie przypomina klin. Klin końcowy, czyli teraz tak, pierwsze zejście do podstawy tego klina i to wydaje się do osiągnięcia już niebawem. I teraz pytanie, czy minimum tutaj tej, tej korekty, czyli poziom e, dwieście czterdzieści siedem dwadzieścia zostanie utrzymany, czy on zostanie wybity, czy tam naruszony. Jeżeli zostanie wybity, czy naruszony, a zatrzyma tutaj poziom dwieście czterdzieści, to oczywiście w tym takim, chciałoby się powiedzieć, dłuższym wymiarze jeszcze można się łudzić, znaczy się łudzić, no jeszcze jest szansa na to, że to jest tylko i wyłącznie korekta, ale musimy sobie zdawać sprawę z tego, że tutaj te wszystkie korekty miały równy dystans, ta już będzie znacznie większa, czyli zostanie złamany overbalance, to jest po pierwsze, a po drugie zostanie wybity, jeżeli zejdą tu poniżej tego dołka, to zostanie ostatni potwierdzony dołek wybity, tak? Czyli wszystkie elementy, które pozwalają na stwierdzenie, iż może dochodzić do zmiany trendu. Powtarzam, może, nie musi, ale może dochodzić do zmiany trendu. Zatrzymanie tu w okolicach dwustu czterdziestu złotych byłoby dla mnie czymś jak najbardziej naturalnym i myślę, że po takiej hossie miałoby szansę to powstać, zatrzymanie i odbicie. Tylko pytanie, czy to już będzie odbicie na nowe szczyty, czy raczej już, na, czy już, czy to będzie jeszcze odbicie na nowe i wybicie na nowych szczytów przy tym zagrożeniu, czy będzie właśnie potwierdzeniem, że po zatrzymaniu pójdzie tylko ruch korekcyjny, a następnie wybicie. No jeżeli tak będzie, no to będziemy, będziemy robić co najmniej korektę wzrostu tu od poziomu stu dwu-, od stu dwudziestu pięciu złotych do trzystu, tak? No to pięćdziesiąt procent, jeżeli nawet byśmy tego wzięli, to mamy około stu osiemdziesięciu złotych na pół, dziewięćdziesiąt złotych, no to jesteśmy na poziomie dwieście dziesięć. Jak widzimy, prawie że chciałoby się powiedzieć, skąd to tak wychodzi. Mamy tutaj wyraźną strefę spadkową.
Dobrze, teraz kolejna spółka P Z U. Powtarzam, dzisiaj jadę tak, jak mam na wykresach ustalone. No, P Z U, wybity overbalance, wyjście nad strefę i natychmiastowy powrót. To nie jest dobre, ale z drugiej strony musimy sobie powiedzieć, że trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że możemy mieć do czynienia tutaj z pewnym impulsem, swingiem impulsowym, gdzie mamy pierwszą, drugą, trzecią, tu końcówka trzeciej, czyli jak gdyby piąta trzeciej w postaci kina, teraz czwarta i jeszcze może być wyjście tutaj do tej strefy na trzydzieści sześć, która no, chciałoby się powiedzieć, że powinna przyciągnąć. Tak jak cały czas powtarzałem, że tak powiem namiętnie od dłuższego czasu, że indeks WIG dwadzieścia, dwa tysiące pięćdziesiąt, sześćdziesiąt to jest strefa, która no, no trudno sobie wyobrazić, znaczy może nie tak, że trudno sobie wyobrazić, ale no, że chciałoby się powiedzieć, że niemal na pewno musi do niej dojść. I mimo że po drodze wyglądało, że no trudno, że nie wiadomo jak to będzie, to w końcu ten indeks tam doszedł, ba, nawet tam przekroczył, ale i tu jest właśnie taka sama strefa na akcjach P K O B P, czyli te okolice trzydziestu sześciu złotych. W związku z tym zakładamy, że zwłaszcza, że tutaj to objęcie bessy, jakie powstało, ma układ y, obrotów no nieodpowiedni, to znaczy na wzroście mamy mniejszy obrót, na spadku mamy większy obrót. To jest element, który jeszcze bardziej, że tak powiem, no daje szansę na to, że tutaj tworzy się jakiś, nazwijmy w cudzysłowie, swing impulsowy i po tej korekcie powinniśmy dojść do, do, do poziomu trzydziestu sześciu złotych. Pamiętajmy, że statystycznie bardzo często wypada tak, że rynek po wybiciu zakresu overbalance retestuje go, czyli jeszcze troszeczkę minimalnie miejsca jest. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres akcji P Z U od strony dziennej, no to mamy tutaj podobną sytuację, jak przed chwilą omawialiśmy, czyli korekta, wyjście na szczyt trójką. Trójką, tu nie ma, tu nie ma elementu impulsowego, więc zdaje się, że to powinien być układ większej korekty. No i teraz doszliśmy tutaj do zakresu overbalance, czyli mamy w tym momencie tak zwaną korektę pędzącą jeden do jeden. Ona może się oczywiście przedłużyć, ale na razie cały czas w grze, patrząc, jest ten układ na, na, na jeszcze wyjście tutaj do okolic trzydziestu sześciu złotych. Teraz jeżeli byśmy zobaczyli, może inaczej to zrobię, bo nie sprawdzałem tego akurat, ale zobaczmy, widzimy, tutaj jest troszeczkę mniejsze, ale zbliżona wielkość tej korekty. No to co mówi praktyczne podejście do Elliotta? Dwie lub trzy takie same korekty, wyjście na szczyt, koniec swingu. No i tutaj właśnie by pasowało. Pierwszy impuls, wyraźnie widoczny pierwszy impuls, korekta, teraz fala trzecia, korekta pędząca, no i jeszcze pora na jeden ruch do góry. Tu jest bardzo duże prawdopodobieństwo od strony tej technicznej. Natomiast sytuacja ulegnie zmianie.
pogorszy się wyraźnie, jeżeli cena będzie dalej spadała i przebije poziom dwadzieścia dziewięć czterdzieści. Kolejna spółka to P K N Orlen. Na P K N-ie mamy drugi układ zasłony ciemnej chmury. Tu mieliśmy pierwszy i teraz mi troszeczkę wyżej, jak gdyby drugi. No istnieje ryzyko, że mamy do czynienia z <clears throat> po spadku jakimś takim, no nazwijmy, <clears throat> impulsem po tej trójce korekcyjnej, impuls na nowe dołki. Znowu tylko korektę, przepraszam, znowu tylko korektę i tworzy nam się tutaj być może podwójny szczyt, gdzie każdy szczyt objawia się zasłoną ciemnej chmury. Ale żeby o tym mówić, musimy po pierwsze potwierdzić tą zasłonę ciemnej chmury, a po drugie wybić dołek między dwoma szczytami, czyli linię szyi na poziomie pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt dwa. Dopóki to nie nastąpi, no jak najbardziej dalej jest jeszcze możliwe pójście, pójście w górę. Teraz jeżeli spojrzymy na wykres dzienny P K N Orlen, to też co tu widzimy? Po tym ruchu mamy tu jakąś trójkę, więc tutaj ten spadek jak najbardziej może mieć jeszcze miejsce. No, chociażby w takim najprostszym, technicznym, że tak powiem, wydaniu do poziomu, już tutaj robimy sobie, o, do poziomu tutaj około pięćdziesięciu sześciu złotych. To dalej nic nie zmieni, że na przykład tu wykończy się korekta pędząca i pójdzie jeszcze ruch na te sześćdziesiąt siedem sześćdziesiąt osiem złotych do wypełnienia co najmniej tego zakresu overbalansu. Także tutaj też mamy trójkę do góry, a trójka do góry nie jest impulsem, a skoro nie jest impulsem, to teoretycznie powinna być częścią jakiejś większej korekty. Tu była trójka, tu była trójka, więc być może tu będzie piątka, która zejdzie albo do jeden do jeden, albo może to będzie tutaj zejście do tej strefy jako taka, nazwijmy, korekta nieregularna. No trudno mi jest powiedzieć, bo ewentualnie, jeżeli byłaby tutaj się zrobiła korekta nieregularna, to dopiero po zrobieniu korekty jakiejś do góry i po ponownym wybiciu tego dołka będziemy mieli wskazanie, że zmienia się trend. Natomiast nawet jeżeli zejdziemy tutaj do tej strefy, czyli tam do poziomu około pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt trzy złote i nadbijemy ten dołek, który tutaj to minimum wypada na pięćdziesiąt trzy pięćdziesiąt, no to jeżeli nawet to nadbijemy, to i tak to jeszcze nie będzie sygnał do zmiany trendu, bo tak jak powiedziałem, to może być tutaj układ jakiejś korekty nieregularnej, więc no na tę chwilę w tym, w tym takim nieco troszeczkę dłuższym wymiarze czasowym nie mamy, nie mamy wskazań na zmianę trendu. Oczywiście teraz w ujęciu takim intradayowym czy przechodzącym lekko w dziennym, no jesteśmy w jakiejś tendencji spadkowej i tutaj ta tendencja spadkowa ma możliwość być jeszcze kontynuowana. Kolejna spółka to C D Projekt. Na C D Projekt Jak to wygląda, każdy widzi. Teraz możemy zobaczyć coś takiego, że po tym podejściu tutaj zejście na nowy dołek, tu jest podejście, tu coś się takiego kształtuje, ala taka korekta pędząca, tak? I ta korekta pędząca i po niej powinniśmy mieć jeszcze atak co najmniej na ten dołek. Myślę, że powinniśmy nawet duże perspektywy, żeby ten dołek na poziomie, który tutaj jest, na poziomie dwieście pięć dwadzieścia, lekko co najmniej naruszyć, a może wybić. Nie wiem, trudno dlaczego, ponieważ jeżeli spojrzymy na ten cały układ wzrostowy, to widzimy tu wyraźnie pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, teraz, znaczy się pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta. Chodzi o układy przejścia, tak? I teraz tu po wyjściu, bo po zejściu poniżej tych dołków mieliśmy jeszcze wyjście na szczyt. To jest właśnie ten element, że wybicie dołków niekoniecznie musi być zmianą trendu, ale jest to możliwe. I teraz po tym wyjściu na szczyt mamy już definitywne zejście poniżej e, linii szyi. W związku z tym buduje nam się tu jakiś pierwszy impuls spadkowy, moim zdaniem pierwszy impuls spadkowy całej tej korek-, całej tej hossy, jaka miała tutaj miejsce na, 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 na rynku, na, na, na C D Projekcie od tamtych dwudziestu ilu złotych, tak? Czyli to jest pełen impuls, według mnie szykuje się do tutaj utworzenia i w związku z tym na razie, na tę chwilę wydaje mi się, że powinniśmy mimo wszystko zejść, tutaj zaatakować to minimum na dwieście pięć pięćdziesiąt, dwieście pięć dwadzieścia. Jeżeli rynek zmieniłby zdanie i wybił tutaj poziom w cenach zamknięcia, oczywiście na wykresie tygodniowym, jesteśmy na wykresie tygodniowym, poziom dwieście osiemdziesiąt pięć, no to będzie duże prawdopodobieństwo pójścia tu w okolice trzysta trzydzieści, trzysta pięćdziesiąt, a więc do linii szyi tego, tej formacji podwójnego, podwójnego szczytu. Patrząc teraz na wykres dzienny, no widzimy tutaj takie, jak gdyby tu to troszeczkę inaczej wygląda niż na wykresie tygodniowym, ponieważ tam mieliśmy szpulkę na dużych cieniach, tutaj w wykresie dziennym jest to jak gdyby ruch taki korekcyjny, tak? I teraz tu się robi spadek i tak jak powiedziałem, mówię jeden do jeden, ale tu możemy mieć do czynienia z klinem, tak? Czyli mamy pierwszą, drugą, trzecią, czwartą, piątą. Dalej wygląda na to, że indeks, cena powinna zejść, tutaj atakować ten poziom dwieście pięć. Zwłaszcza że dojście do tego zakresu, nazwijmy overbalansu, miało miejsce świecą, która miała wysoki górny cień i wyraźnie wyższy obrót, tak? Czyli tu była wyrzutka. Nie ma teraz kontynuacji tego wzrostu, tylko jest już cofnięcie. Cofnięcie jest na mniejszym oborze, na mniejszym, dużo mniejszym obrocie, czyli nie ma chętnych do kupna. No i myślę, że będziemy na C D Projekcie jeszcze dalej spadali. No i na koniec P K O S A. Na P K O S A utworzył nam się na wykresie tygodniowym niebezpieczny pin bar, który swoim szczytem no, doszedł gdzieś do połowy tego czarnego korpusu, który stanowi bezpośrednio jak gdyby opór. Mamy tutaj nieco większy obrót na tym pin barze, no więc jest tutaj jakiś układ, ale i tak potrzebujemy potwierdzenia. Gdyby miało spadać i być to faktycznie jako koniec w tym średnim terminie, to oczywiście gdyby tak do tego teraz doszło, no to powiedzmy sobie powinniśmy zejść no co najmniej tutaj do poziomów czterdziestu siedmiu złotych, mniej więcej czterdzieści siedem czterdzieści osiem, a być może nawet i nowe dołki zaliczyć, bo na wykresie tygodniowym to tak ciężko jest jednoznacznie oznaczyć, co tu w tej chwili mamy do czynienia. Gdyby się nastąpiło tutaj złamanie i zaczęli spadać, ale właśnie, żeby sądzić o tym, że będziemy spadać, no potrzebowalibyśmy co najmniej jakieś potwierdzenia dla tego pinbara. W związku z tym zobaczmy, jak wygląda to na wykresie dziennym. No i na wykresie dziennym co mamy? Znowu mamy to samo do czynienia, co, co na wielu innych pokazywałem rynkach, tak? Rynek tak, wszedł w obszar luki, cofnął, ale to cofnięcie zbliża się dopiero do, po pierwsze, a do tego wybitego tutaj szczytu, który pokrywa się mniej więcej zakresem overbalansu, a między tą korektą a tym, co teraz się dzieje, mamy wyraźną trójkę. Mamy wyraźną trójkę, więc moim zdaniem jest tutaj naprawdę duże prawdopodobieństwo, że rynek co najmniej utworzy nam tu jakąś korektę pędzącą, a potem zrobi nawet impuls, który może być mocniejszy, ale no, chciałoby się powiedzieć, że on powinien co najmniej tutaj domknąć tą lukę, czyli dojść do siedemdziesięciu pięciu złotych i o tej cenie już mówiłem wcześniej, że tutaj ta luka no, powinna być, powinna być domknięta. Zobaczymy, jeżeli rynek nie będzie mnie słuchał, to no oczywiście nie dosyć, że wybije overbalance, wybije pięćdziesiąt dziewięć, no i na końcu powinien wybić pięćdziesiąt sześć trzydzieści cztery. Jeżeli to teraz uczyni, no to nie będziemy mieli złudzeń, że, że tak de facto będziemy nie, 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 nie jakiejś tam perspektywie czasowej witali się z nowymi dołkami e, znacznie poniżej tych tutaj około czterdziestu złotych, jakie mieliśmy, e, jakie mieliśmy e, w październiku. I to chyba, ja jeszcze może spojrzę tylko na, na, na wydruk tych spółek, K G H M, P K O, wszystko raczej, wszystko raczej było z tych spółek, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o spółki z indeksu WIG dwadzieścia.